Siemka, tutaj Lolk. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować mój drugi part serii Przygody z Margonem. Dzisiaj mamy zamiar iść na Madoka. Ja mam 107 level, mamy tutaj Riamona, który jest dzisiaj z nami. Siema, Riamon.
Siema.
Dobra, mamy też Żydka, tą deskę, która kręciła ze mną pierwszy level, pierwszy znaczy part.
Zamknij ryj.
I mamy nasz klan tutaj 85 level Stirtureon, Lorbas 87, Riamon 101, Żydek 83, Zwyol 85 i ja 107 level. Dzisiaj mamy zamiar iść na Madoka. No to życzę miłego oglądania, idziemy na Madoka.
Czekaj tylko, żeby nas nie ubili.
Czekaj, Ols, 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 dawaj.
Bo tam red jest.
Czekajcie, czekajcie, Ols, niech... Dobra, idziemy, idziemy.
Teraz pewnie Madoka nie będzie.
Jest coś tam u was? Bo dopiero przychodzę.
Nie, nie ma, chodź. O,
Dobra, Madoka nie ma.
Nie ma Madoka?
Boże.
Jezu, po co kurkę bijesz? O, jajko. Ja nie chcę.
o, moje jajko, moje.
Nie, bo moje. Ja sobie poczekam.
Tylko się nie zabijcie o to jajko.
Aj no, ale tylko z jajka kasa na pół. Nie ma Madoka.
<laughs> Dobra, to tak zrobimy. Ja teraz dam w pauzę i zaczekamy na Madoka.
Cięcie.
Jak Madok będzie, to wrócimy. Na razie. Jak widzicie, nie udało nam się zabić Madoka, bo przyszła zła Avi. To jest jedna z takich, jakby wam to w skrócie ująć, debilka z Lelwani, która wszystkich deda i myśli, że jest fajna, a tak naprawdę nie jest. Myślę, że za jakieś 10 minut znowu dojdziemy na Madoka i nagram filmik. Dziękuję wam.
Ech, to nie była Avi.
Oczywiście pozdrowienia dla Avi.
Lol, to nie była Avi.
I tak, pozdrowienia dla niej, żegnajcie, za jakieś 10 minut się widzimy, siemka. Siemka, witam z powrotem. Teraz moich kompanów ze Skype'a ubyło trochę, nie ma już nikogo, musieli zejść. Ale tak, Żydek pozostał, Lolk jest, Stirtureon jest, Riamon jest, złego Olsa nie ma, ale Loraba z tym swoim 87 przed swoją postacią 102 magiem. To teraz chwilę poczekamy jeszcze na Madoka, jak się zrespi, to wrócę tutaj i będziecie już oglądać samą walkę. Dobra, daję krótką pauzę. Dobra, jak widzicie, jest już pan Madok.